To jest bardzo popularna dziedzina sportu, bo to trzeba nazwać już jako sportem, bo sama nazwa sport i mistrzostwa z bardzo dużą pulą nagród o tym świadczą. Tutaj naprawdę jest głośno w całym świecie. Dowodem tego ubiegłoroczna edycja i na pierwszej stronie New York Timesa artykuł dotyczący właśnie rozgrywek w Katowicach. Tak więc ja myślę, że to jest naprawdę bardzo duża promocja.
Jesteśmy bardzo ciekawi, co jest w środku.
Największa impreza e-sportowa na świecie. Myślę, jestem bardzo szczęśliwy, że tu jesteśmy.
This weekend we stay in Katowice for Intel Extreme Master as cosplayer. <laughs>
W tym roku bardzo się cieszymy, że w Katowicach możemy gościć Intel Extreme Masters w dwóch obiektach.
Nie tylko Spodek. Spodek jest tym miejscem rzeczywiście rozgrywek komputerowych, natomiast również Międzynarodowe Centrum Kongresowe, nowy obiekt, a więc takie trochę chrzest tego obiektu, bo to jest pierwsza impreza w tym obiekcie organizowana, związana z targami w dziedzinach właśnie komputerowych.
W MCK-u wszyscy najwięksi producenci technologii prezentują swoje najnowsze produkty. Ogromna liczba konkursów, turniejów otwartych dla publiczności. I to jest taka część przypominająca targi technologiczne. Nawet jeśli ktoś nie emocjonuje się grami jako takimi, nie zna zasad, może nie być zainteresowany dopingowaniem samych zawodników e-sportowych, to tak naprawdę w MCK-u znajdzie wiele atrakcji, które pozwolą mu miło spędzić czas.
Wystawiamy tutaj symulator Porsche, można się ścigać. Pierwsze trzy miejsca są nagradzane. Jak najbardziej zapraszamy wszystkich do zabawy.
Jestem Leoną z League of Legends. Ten cosplay robiłam mniej więcej, żeby nie skłamać, około 3 tygodni, bo musiałam się bardzo śpieszyć, żeby zdążyć na IEM na ostatnią chwilę niestety, ale jakoś się udało.
Stroje wykonałam bardzo szybko, a jest to postać, jest to marksman, który zabija.
Patrzysz sobie na taki cosplay, ładny, dobrze wykonany, ładny, jeszcze raz ładny, no i co myślisz? I fotę chcę, no.
Ja to po prostu uwielbiam, wiecie co, nie dość po pierwsze, że ktoś stoi i ludzie robią zdjęcia i widać, że im to się podoba, to jeszcze ten sam proces tworzenia.
Ten e-sport to nie jest tak, że jak ktoś powiedział, że nie wypełni nigdy trybun. Jak się to widzi, to naprawdę zmienia się zdanie.
Fajnie, bo to u nas w Katowicach jest.
Tu się chce być, jeżeli się jest graczem, to się chce być w miejscu, gdzie jest wielu ludzi o tych samych zainteresowaniach, tudzież podobnym.
Impreza typu e-gaming jest to impreza sportowa. Imprezy sportowe zawsze w Katowicach były ważne. Sport w tym wydaniu jest czymś alternatywnym, wyjątkowym, co idealnie się wpisuje w strategię promocji miasta. Przyciągnięcie tego typu imprezy do Katowic okazało się strzałem w dziesiątkę, bo oprócz tych kilkudziesięciu tysięcy ludzi, którzy na żywo oglądają w Spodku i uczestniczą w targach w imprezie Intel Extreme Masters, miliony ludzi oglądają transmisję bezpośrednio do internetu na żywo i mogą oglądać rozgrywki najlepszych graczy na świecie.
Thank you, Poland.